Czy warto wybrać optykę z panelem solarnym? Weźmy sobie na przykład taki kolimator Vortex Defender w wersji Solar. Przecież jeżeli wyczerpie Wam się bateria w takim kolimatorze, to można po prostu go odkręcić, no i ją wymienić, prawda? No, niby tak, ale jednak nie do końca. W przypadku kolimatora Vortex Defender dostęp do baterii mamy z zewnątrz, natomiast nie wszyscy producenci korzystają z takiej samej technologii, aby umiejscowić baterię na zewnątrz. Jeżeli macie panel solarny i strzelacie w taki piękny, słoneczny dzień jak dzisiaj, macie pewność, że kolimator będzie działać na najwyższych obrotach, nie czerpiąc waszej baterii. Jeszcze pal licho, kiedy będzie to na zwykłym treningu, tak jak ja teraz. Natomiast jeżeli sytuacja pojawi się na zawodach i wyczerpie Wam się bateria w trakcie toru, no to uwierzcie mi, nie chcecie być w skórze tego zawodnika. Działanie paneli solarnych potrafi wydłużyć żywotność baterii waszego kolimatora do 150 tysięcy godzin. Teraz się czuję trochę jak te matki, co mówią, mój syn ma 82 tygodnie. Ile to dokładnie jest 150 tysięcy godzin? Jest to dokładnie 6250 dni albo ponad 17 lat. Kupujecie kolimator raz i zapominacie w ogóle o jakiejkolwiek wymianie baterii. A więc, jeżeli jesteście zainteresowani waszą pierwszą, może i dożywotnią optyką na pistolet, zainteresujcie się najnowszym kolimatorem Vortex Defender. Uwierzcie mi, nie będziecie żałować, a dodatkowo macie święty spokój z dożywotnią gwarancją VIP.